Witam was wszystkich serdecznie na dzisiejszym odcinku i kolejnym z Stumble Guys. Tak jest, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a dzisiaj zaczynamy kolejny dzień próbować zdobyć koronę.
Artlist.io.
Koron nie wiem, ile mam, bo nie patrzałem. Coś tu 18 koron, no trochę tam wygrałem, ale jeszcze nic się nie dzieje. Trzeba zobaczyć, czy <clears throat> damy coś radę wygrać. Nie damy, bo no ciężko powiedzieć, to jest naprawdę ciężko nam powiedzieć, bo trochę tu za głośno widzę, że było.
Music licensing reimagined.
<clears throat> No ale zobaczymy, czy nas będzie słychać dobrze dzisiaj, czy raz jutro. No i zapraszam, bo odcinki daily'owe są, daily, daily, daily. Mamy codziennie odcinki z różnych gier, Stumble Guys, z Minecrafta, z CS-a. No i naprawdę różne te gry są.
Artlist.io.
Różne, powiem wam. Różne gry. Bo taka sytuacja jest. Ała, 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 ała. Fajnie, dupnij mnie, fajnie, dupnij mnie. Fajnie, fajnie, tutaj mnie dupłeś, dobrze, dobrze, cieszy mnie to. Tylko ja tutaj nie wiem.
Music licensing reimagined.
Fajnie, nie skoczyłem. Ja cię dupio, ja cię dupcę. Który będę, który będę, który będę, który będę. Pyk, czwarty, czwarty, byłem czwarty, ja pamiętam, ja pamiętam, ty nie. Tak jest, zostawcie tego lajka i subskrypcję. Dobra, <clears throat> kolejna runda, koniec rundy. Kto odpadł? Dużo osób. <laughs>
Artlist.io.
Dobra, lecimy z koksem tym. Czekajcie, co tu możemy teraz wygrać? Nienawidzę. No, nie, fajna mapa, ale super ścignij się na <clears throat> Spoko, czekaj, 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 czekaj.
Music licensing reimagined.
Fajnie. O, ale to zrobiliłeś, to człowiek. Oj, człowiek, człowiek, człowiek. No i on leci za mną. On leci sobie za mną, a ty my skaczemy. Ole, to było blisko naszej tragedii. Nie, nie, dupa. Jestem Ja co ja w ogóle robię w tej grze, człowieku? Nie wiem, po co ja w to gram. To zaraz usunę wpis, dziad.
Artlist.io.
Ja pierdzie. No dobrze, spadnij, kur... Ja pierdyle. <clears throat> Ogarnij się, człowieku, zacznij grać w tą grę więcej, bo widzę, że to dupy ci idzie.
Artlist.io.
Pyk. Pyk. Trzecie miejsce. Esa, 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 esa. Dobrze, dobrze. <clears throat> Damy sobie radę. On da? Tak jest zawsze wkurzające. On da radę?
Music licensing reimagined.
Nie da rady. Czy da? 6, 7. Brawo. Dał radę. Brawo, brawo. Ten to nawet jest... To nawet nie wystartowali. Ja pierdzielę. Masakra jest. Dobra. <clears throat> Misiu jest jakiś złoty. No. Dużo aktualizacji tutaj widziałem, że było. I innych takich dupereli. O, teraz na tym nie zdechnę, nie spadnij, nie spadnij.
Artlist.io.
Block Dash czy Classic. Tak jest cel, nie spadnij. No to nie spadnę, cycu. No tak, nie spadniesz na pewno. Jak tak będziesz robił, to na pewno nie spadniesz. No tutaj to luźnia, luźno, luźno tu będzie.
Music licensing reimagined.
Tutaj trzeba zobaczyć, jak to może być. Pyk, pyk, pyk i pyk, pyk. I pyk, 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 pyk. Ładnie, ładnie. <clears throat> V, H, H. H, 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 H. H, H, C, G, G. O kurde. G, G. G, G. Łatwo, łatwo. Chłopaczku. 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 O, myślałem, że pójdę z piachem.
Artlist.io.
Ładnie. <clears throat> Robimy. Pyk. Pyk, pyk. Ładnie, ładnie. Wszyscy się trzymają. Dwie osoby na razie spadły. <clears throat> Na razie. Pyk, pyk.
Music licensing reimagined.
Dobrze, idziemy. Dobrze. Ja myślę, o nie, to jest najgorsze, co? Może... A nie, myślałem, że trudniej będzie, a jakoś tak. <clears throat> Dobrze. Ja myślałem, że to nie przejdzie nam. Haha. Ale nam idzie cholipka. Nie! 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 Ale pech.
Artlist.io.
Ja byłem ostatni. Nie, ale jaja. Wygrał ten. No co za lipa, lipa, lipa. Lipa jest lipa. <clears throat> Ale patrz, mieliśmy drugie, no można powiedzieć, któreś tam miejsce, nie pamiętam które, ale...
Artlist.io.
I jeszcze jedna rundka i dostaniemy kolejny poziom 15, poziom 15. Tak jest, tak jest, tak jest. Poziom 15, 15, 15, 15 poziom jest. Tum, tum, tum.
Music licensing reimagined.
Ja pierdzielę, ja nie wierzę, muszę podładować telefon. Jest taka sytuacja, że mam 42%.
Jak? Ale tu długo mapy wybiera, co jest? To strasznie długo wybiera mapy. <clears throat> Kiedyś chyba szybciej się wybierały mapy. <clears throat> Ścignij się do mety. Nie, nie będę się mety ścigał. Do mety się nie ścigam. Ja do mety się nie ścigam.
Artlist.io.
Fajnie. <clears throat> Fajnie, fajnie. Ja w to umiem grać. Pa, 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 pa. Idziemy tu. Idziemy to. Idziemy tu, tu, tu. Idziemy tu, tu i brzuszek. Teraz czekamy, czekamy. Hops. Idziemy tutaj, tu, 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 tu.
Music licensing reimagined.
Sru, tu, tu, tu. Eurotruck, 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 Eurotruck. Oho, i tutaj trzeba będzie zrobić nielegalny trik. Co to w ogóle być miało być? I jeszcze na końcu cię... A nie, jestem przy mecie. No to ja nie rozumiem tego. Ha, ha, ha. Pa, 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 jeszcze wejdę. <laughs> Czekaj, tak się da.
Artlist.io.
Uuu. Ale esa, łatwo, chłopaki, łatwo. <clears throat> Dajemy, dawać, dawać, dawać. Oni tutaj jeszcze przegrali. Ja pierdzielę. Kto to w ogóle jest przy mecie? Chłopaku, chłopaki, chłopaki. A, przepraszam. Ciapa, przepraszam.
Music licensing reimagined.
Ha, ha. Banan się nie dostał. Banan się nie dostał. Bo banan nie może się dostać do nas. Banan nie może. Chłopaki, nie może się banan dostać. Tak jest. Ale ja. Dobrze, bo tutaj trochę jest ten za cicho, za takie 30, no. Zobaczymy, jak teraz będzie to pójdzie. Dobra, znowu nie spadnij.
Artlist.io.
To ja to byłem najgorszy. Ja w to jestem najgorszy. <coughs> Dobra.
Artlist.io.
<coughs> Nawet nie musiałeś, kurde. <coughs> Dobra, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Łatwo. Pa, 3, 4, a myślę, lałem.
Music licensing reimagined.
Łapiemy, dawaj, 4, 8. O nie, nie, nie. Dobra, ale farta mamy. Ja pierdzielę. <clears throat> Ja pójdę z tyłu, bo oni będą rozwalać je, a ja se będę przychodził koło tych dziurek, wiesz, o co mi chodzi. Bo to my się zmieszczamy na jedną kratkę chyba, no, na tą, wiesz, na tą taką ten hops, pyk, hops, pyk, ale łatwiutko, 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 łatwiutko.
Artlist.io.
Spoko.
Oho, ale będzie akcja. Ewakuacja. Nie. Przechodzę. Esa. Łatwo, łatwo, chłopaki, łatwo.
Music licensing reimagined.
Ale myślałem, że już na końcu przegram. Ale dobrze, że nie spadł. Ja pierdzielę. Teraz jedna osoba może tylko przetrwać chyba. <clears throat> Czy coś tego typu? Tak, chyba tak. Że jedna osoba, tak? Czy nie? Nie, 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 nie. Zaraz wygram to. Wygram 19. koronę. A nie, 7. Ale beka, ale beka, ale beka. Dobra, czekamy. Nie gadaj, a myślałem, że tu już się nie pojawi.
Artlist.io.
Ja pierdzielę. Ej, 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 ej. Nie, wchodź tu, wchodź tu. Spokojnie, bo tutaj też tak ciężko można. Musisz dobrze to zrobić.
Music licensing reimagined.
Dobrze. Ja pierdzielę. <clears throat> Ale odwaliłem lipę. Ale odwaliłem lipę tam. Ześliznąłem się. No, a tak to bym wygrał koronę. Człowieku. Nie wierzę w to w ogóle. O, to jest nie ogarniam. W to nie ogarniam. I jest. SK, SK, SK. Dawaj, otwieramy to pudło Stumble Guys.
Artlist.io.
Jakaś piłka, nie wiem co to jest, ale spoko. Jakiś skinek, coś ten, tygys, hi, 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 hi. Tutaj coś mamy. Nie mamy. Za 100 mamy, pa. Otwieramy to. A, zwykły. A to jest jakiś ten?
Artlist.io.
Dawaj, otwieramy. Otwieramy, mamy tyle tego, że... Ej, ej, ja to stworzyłem przecież. Coś jest nie tak. Ty, wydałem 50 tych <clears throat> i co? I mi tego nie przyjęło. Ale lamusy.
Music licensing reimagined.
Ale lamusy. Czekaj. Aktywuj. Bilecik. Fajnie, okej. Misję tutaj. Ty, kupiłem, kurczę. Ja pierdzielę. Stumble Guns. Stumble Guns. I teraz ostatnia misja. Pyk. 1500. Pyk. I mamy siódmy prawie level. S. Łatwo, łatwo, łatwo. Gang. Czekaj, bo ja tutaj bym wolał to aktywować, ale nie mogę tego aktywować.
Artlist.io.
Dlaczego? Gdyż, ponieważ nie wiem, nie wiem, nie wiem. I jeszcze jeden mamy. <clears throat> Tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę i tego też nie mogę. To, co, co, to. A tu mamy pa ile stron tego. <gasps> Ale jajca.
Music licensing reimagined.
O, tego też nie mogę, tego też nie. Nie chcę.
Kurczę, ja bym sobie aktywował to. Dobra, aktywujmy to, to też może być dobre, nie wiem do czego, ale dobre. Dostosuj, ty, odblokuj coś tam, wszystkie polecane, ale to polecane, weź. Człowieku, ja nie mogę. Ja nie wiem, do czego to jest w ogóle. Żetony zdolności. Możesz zdobyć te żetony zdolności jako nagrody z przepustki Stumble Pass, rankingów Stumble Mistrzyń z koła szczęścia.
Artlist.io.
Koło szczęścia? A koło szczęścia to jest, to jest, to jest, to jest. Koło szczęścia to jest... Nie mam. Nieważne.
Music licensing reimagined.
Nie wiem, nie obchodzi mnie to i czy weź udział. Bileciki mamy. <clears throat> Mam, o, weszło coś. Nie wiem, co to jest, ale zobaczymy, czy to wygramy. <clears throat> Przypominam, łapkę w górze, subskrypcji i lajku. Dziękuję bardzo. Dwie łapki w górę, kolejny odcinek ze Stumble Guys! To jest. O fuck. Co to jest do kurczy syna? Turniej to jest. O nie, ja nie lubię turniej, bo tutaj jest dużo ludzi.
Artlist.io.
Okej, spokojnie. O ty w dupce jest. Block Dash and
Artlist.io.
Pierwsza fala to jest Olbeko. No i jeden odpad. Fajnie. Jeszcze kilku i odpadną wszyscy. Wszyscy odpadniecie ze mną razem. Dobrze.
Music licensing reimagined.
Fala trzecia już. Ej, co jest tak szybko? Fala czwarta. Zobaczmy. <laughs> Ha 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 S S S S Z. <laughs> Płaczę. X. Hi, siema. <laughs> Dobra, nieważne. Ej, oni bomby. Co to jest, cholera? <coughs> Nieważne. <coughs> Ale prawie minutę gram.
Artlist.io.
Ja pójdę sobie do tyłu i poczekamy. Przechodzisz. S. Łatwo, łatwo, chłopaki. Tu nie ma co się grać, tu nie ma co udawać. Tu trzeba grać na turniejach. A nie mam biletów. No, <clears throat> ale nic się nie dzieje.
Music licensing reimagined.
Próbujemy to wygrać. Tak, wygrywamy i przechodzimy dalej. Tak jest. I mam nowy mikrofon od kilku dni. Nie wiem, jak się spisuje. Możecie dać mi W komentarzach znać, jak ten mikrofon się zdaje, bo może coś tam może se dawać radę, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. <clears throat> Czekamy, tutaj sobie hopsniemy i hopsniemy tu. I tutaj damy GG.
Artlist.io.
Fajnie. I tutaj jakiś gościu rzuca bombą, fajnie, śmiesznie, ale nas nie namawiamy ich. On bombą może rzucać sobie, rzucać, bombą sobie rzuca, ale bokiem lecę.
Music licensing reimagined.
Ej, czekaj, mogę go spchać? A nie, bo on się rusza. Cholipka. Kto tu może zginąć pierwszy? Na pewno nie. Aha. Ja nie chcę pierwszy zginąć. Siódma fala. Siódma, siódma, ósma. <clears throat> Zobaczymy, co będzie jak dziewiąta. Albo dziesiąta, 11, 12, 13, 15. Ale myślałem, że pójdziemy w Kongo.
Artlist.io.
Hops. Łatwo. Fajnie, fajnie. 11 fala. Oho, to będzie już trudniejsze. Auć. Ła, nie! Ale mnie rozdupcył. Ja da. Przychodzisz.
Artlist.io.
Łatwiutko. Mówiłem, że jestem dobry. <coughs> Dobra. Zostało 4, 4. Zobaczymy, kto teraz wygra. Ostatnia konkurencja to jest. Ostatnia konkurencja. To jest Black Dash, Block Dash, Block Dash.
Music licensing reimagined.
Endless. Endless. Nie spadnie. Spoko, spróbuję, cholera. Trzech może zginąć. A, bo to pierwsza fala. Ty, trzech może zginąć. Ale S. Może wygram? Może drugi będę? Nie wiadomo. Nic nie wiadomo jest. Nic nie wiadomo. Jak to byśmy wygrali, ale fajnie było. Aj kurczę, panie, panie, dawaj, zobaczymy, czy damy koronę wygrać. Nie rzucaj nimi!
Artlist.io.
<coughs> Oj, mnie gardło boli, masakra. No, dobra, ciekawe. Kółko kanciaste, czterokanciaste, zróbmy koło, zróbmy większe, będzie okrąglejsze. <clears throat> Pyk, pyk i
Music licensing reimagined.
pyk, pyk. Łatwo, łatwo, chłopaki, łatwo, ale buta, pa. Ej, tego triku spróbował, ale nie. Bo ja tak i później puf, i wiesz, co chodzi. Nie, lepiej nie próbuję. <laughs> Spoko.
Artlist.io.
Minuta 17, 18. Gościu, proszę.
Ja pidole. Co za gra do dupy. Blisko byłem, blisko, tylko z tym wygraliśmy, ale on był lepszy. Kurczę pieczony. No, szczęście miał po prostu, no. Ale nic się nie stało. Da się udział jeszcze brać, czy już nie, bo ja nie wiem. A no, 0, że to. O, nóż. Spoko, nic się nie stało. Lecimy sobie dalej, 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 lecimy sobie dalej. Sobie lecimy. Olej. Lecimy sobie dalej i dalej, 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 i dalej. Zobaczymy, co tu nam wybierze. Tak jest. <clears throat> Dobra. Mapa. Ścigaj się do mety. Dobra, ścignę się do mety, jak nie przegram. <laughs> Ha, ha, ha. Jak nie przegram, to przyjdę, a jak nie, no to nie przyjdę. O, ale się wystraszyłem. <coughs> Masakra. No, bardzo mnie tak boli, że jest katorga. Szybko. O, myślałem, że coś nie pójdzie, że i tak. No ja nigdy tu nie mogę skoczyć. Dlaczego? Ej, nie, tak się nie da. Ale beka, ale beka, ale beka. Ej, p, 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 p. Brawo, brawo, brawo ja, brawo ty, brawo my, wszyscy. Ha, ha, ha. Super. No i oni nie przegrali. Przegrali oni, bo są oni najgorsi. Dobra. <clears throat> Ej, tutaj jest skin wilka nawet? O ja pidole. O ja cię kręcę. Co tu się dzieje? Pam, pararara. Zróbmy koło, zróbmy większe. Będzie bardziej okrąglejsze. Dobra. <clears throat> Od tego to już przegram, to w pizdziet. Pizdziet! Nie! Proszę! Proszę! Ty baranie, ty jeden, ty kurwa. Nie. Nie, ta gra jest do dupy dlatego. Ej, to trzeba w tym momencie dobrym skoczyć. W dobrym momencie skoczyć na do, żeby uniknąć tej. No wiesz, chodzi mi. No, żeby ten, no. Dobra, leci. Kurwa, skoczyłem, baranie, łbie. Pyk, lecimy. A tu się nie ma co zastanawiać. Pa, pyk, pyk, pyk i pyk.
Dziękuję bardzo za przejście gry. Tak jest. <clears throat> Oho, i wpadnie do kanału. Ten wpadnie do kanału, ale on w dupcy tu się. Ostatnia osoba to... Nawet tam ci nie wyszli. Jak można nie wyjść z tego cholepa? Ja nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. 8. Tak jest, 8. To jeszcze jedna runda może przejść. Tak, jeszcze jedna runda będzie i ten.
Artlist.io.
I to chyba będzie dobrze, jak przejdziemy te dwie rundki. <coughs> To jest słabe. <clears throat> No, to jest fajne, ale tak jest. Pam, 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 pam. Łops, łops, hops, hops, hops.
Music licensing reimagined.
Ale dlaczego oni tuptają w ogóle? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy, cztery.
Artlist.io.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I gówno, i wpadam w dół sobie sam. Dupłem sobie sam. Ale lipa jest cholipa. Jest lipa, jest cholipa.
Music licensing reimagined.
<clears throat> Mamy coś odblokowanego tego, ten, teges, hihi. Może kupmy coś za gemy? A skąd ja mam tyle gemów? Nie powiem, bo nie wiem. A jakbym miał, to i tak bym wam nie powiedział. <laughs> Nie wiem, naprawdę nie wiem, skąd mam te gemy, ale coś jest nie tak. <coughs> Ej, skąd się gemy <clears throat> można zdobyć? Gdzieś się chyba dało zdobyć, czy nie? Nie, naprawdę. Nie wiem.
Artlist.io.
Zdolności. A, no to fajnie, fajnie, fajnie. Ej. <clears throat> O cholera. Ej, mam 50, mogę kupić, ale ja nie chcę banana.
Artlist.io.
Ja nie chcę tam. Co to jest? A ja nie wiem, pa. Nie, co, dawaj, odblokujemy to. A to nie, no jak, kurna. 50 jest, cholera. Co jest?
Music licensing reimagined.
Dlaczego mi tutaj nie działa się? Oj, będziemy się gniewać, chłopaku. Oj, będziemy się gniewać. Dobra, gramy.
Nie, my to przegramy, chłopaki. To jest nie fair. To jest nie fair. To jest nie fair, że oni nas traktują. Tak, to jest nie fair, że oni tak nas traktują. <laughs> Tak jest, to jest nie fair. O. Okej, okej. <clears throat> Teraz to wygrywamy. Nie ma opcji, że nie przegramy.
Artlist.io.
Co? Ładna pogoda, to jest prawda. Pyk. Połowę ich normalnie ich rozwala, no. To jest prawda. Fajnie, dzięki. O, fajnie, <laughs> haha, ale dałem sobie czadu.
Music licensing reimagined.
O, ale będzie. Ale se damy, ale se damy. Ale se damy, ale se damy. <clears throat> Se damy, se damy, se damy. Łatwo, łatwo. Dobra, czekajcie. Tutaj, tu 15 i 16. Króliczek, ninja sobie nie dał rady. Jak się nie dziwię mu, jak on triki robi. Ninja króliczek zdełbar.
Artlist.io.
Sorki. <clears throat> Dobra. Przez całą noc może zrobimy sobie odcinki, bo będzie fajnie, bo będziemy mieć na zapas. No, z Minecrafta trzeba zrobić. Czekaj, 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 czekaj.
Music licensing reimagined.
Hopsa, pasa, hopsa, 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 hops, hops i hops. Oho, hops. Nie ma tak łatwo, chłopaki. Jest dwóch osób, już dwóch zginęło. Ale beka, ale beka, ale beka. Nie.
Artlist.io.